When I was a child, I used to lay in bed late at night, staring at the ceiling, listening to my father scream. Scream at my mother, scream at yet another failed masterpiece. Finally, just scream out into the darkness. It became my lullaby. And even when they took me away, the screams followed. I was once told that insanity runs in my family. It's time to make it stop.
Hej, hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kucyk, a to jest DLC do Layers of Fear Inheritance i powracamy do naszego mrocznego domu, domu szaleńca, malarza, wizjonera może ktoś powie, ale na pewno szaleńca. Wracamy tu po latach, dużo się zmieniło, jak widzimy, dom obrócił się w ruinę. Jest godzina 23, gdy to nagrywam, także myślę, że idealna godzina na klimat Layers of Fear. Kochana, myślałem o tym, co zaszło, starałem się zrozumieć, moja droga, pomóż mi, nie potrafię tego zrozumieć. Czemu to uczyniłaś? Ty samolubna kurwo, jak mogłaś nam, mi nam, co? Jak mogłaś mi nam to zrobić? Okej. No ostro. Nie jestem pewien, czy te notatki wszystkie już gdzieś były wcześniej w podstawce.
I wonder when was the last time this place saw sunlight.
No, a ja się zastanawiam, dlaczego musiałaś tu przyjść w nocy. Naprawdę się zastanawiam. Okej, mamy farbę rozlaną, zastygłą. Oczywiście burza. Były tu te szafki z tymi naszymi sześcioma jakby elementami, których potrzebowaliśmy, aby dokończyć naszego dzieła. This was a special brush. Bone. Okej. Tu stało płótno nasze, gdy byliśmy tym ojcem malarzem. Już go nie ma. Piwnica, do której nie wiem czemu, ale właśnie nie wiem, czemu mam tu wchodzić. To w ogóle był włącznik światła kiedyś. Teraz go nie widzę. O kurwa, już mnie straszą na początek gry.
No i kto to przewrócił? Co za bałagan. Mam jakieś flashbacki z przeszłości, czyżby? Chyba tak, w ogóle zdaje się, że jesteśmy małą dziewczynką.
No, not how it... I told you never to come down here!
O kurwa. Nasz ojciec był surowy. Trzeba to przyznać. Ale co? O, <laughs> chciałem odruchowo podskoczyć, ale w tej grze się nie skakało. To chyba my jesteśmy smutni. Tylko to wygląda jak wózek inwalidzki. Czemu? Dobra, trzeba stąd wyjść chyba, bo jest tak zagracone, że nie dam rady tu nic zrobić. Biegać szybciej oczywiście się nie da. Jaka muzyczka. Wszędzie farba. Nasz ojciec nie mógł się ograć.
Oh, this place is a mess.
Jakieś flashbacki z pułapką na myszy?
I can hear you in there. I'm coming, you furry little bastards! You're not getting away this time! What the hell are you doing in there? Get out!
Jesus, jaki tyran. Four-way. Dobra, mamy tu pułapki na myszy. A co jest w tym wiadrze? To są myszy? Stare? Nie, to chyba jakieś tylko kamienie. Dużo tych pułapek, zapałki, których nie możemy podnieść.
Still life.
No, fajnie. Nie, no wodę już dawno odcięli, przecież się nie płaciliśmy za wodę, nie płaciliśmy żadnych rachunków. No, dom jest w rozsypce. Trzeba było go sprzedać, póki była taka opcja.
Ugh. Ugh, it reeks in here.
Z obrazu to tu wiele nie zostało, a to dziwne, bo były tu owoce na tym obrazie, z tego co pamiętam. Szafek chyba nie ma sensu otwierać, nic tu chyba nie ma. Zresztą prawdopodobnie jacyś złomiarze tu chodzili i próbowali wynieść z domu wszystkie rzeczy. Co, piekarnik to był?
I swear, that dog doesn't shut up!
Piesiu! Piesiu!
How the hell did you get out? Go on, get out of here! Before I find a way to keep you in there for good.
Czemu naszego piesia zamykał?
No dobrze, trzeba się, myślę, moi drodzy, nastawić na to, że w tej grze będzie pełno takich flashbacków. Jako że córka powraca do domu. Ojej, on chciał go na palnik. To jest chyba palnik, co? Bo też trochę przypomina wagę. A my płaczemy, bo piesio ląduje w ogniu. Dobra, wyjdźmy z tej kuchni. Strasznie tu. Strasznie. <laughs> W łazience byliśmy, myślę, że czas się udać na pierwsze piętro. A, to stare i znane nam obrazy. Jakże dziwne.
Ugh, what's wrong with this thing?
Z czym? Gdzie był nasz pokój? Nasz pokój był tutaj chyba. Był, ale zrobiono z niego, chyba że to nie ten pokój. Cześć, mamo. Ładnie dziś wyglądasz. I tak cię kocham, mamo. Dobra. To jest nasz pokój, nie? Przynajmniej był. Póki złomiarze nie wynieśli mojego łóżka. Właśnie, obraz jakiś taki niewyraźny był.
All right, young lady. Shall we continue? Right.
Nie, ja chcę się bawić.
Whatever happens, just keep looking at me and listen. Now, where was I? Ah, yes.
Wow.
The princess was all alone in the dark, and yet she felt that the evil witch was lurking nearby. As her eyes adjusted to the dark,
Co to było? Tato.
she saw something moving in the corner of her eye.
Keep your head straight.
Jezu, nie krzycz.
As her eyes adjusted to the darkness, she saw something moving in the corner of her eye.
Hehehehehe. I co, teraz nie krzyczysz?
Keep your head straight.
Nie ruszam się.
Look at me!
Nie ruszam się.
And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her. The princess heard a fearsome growl.
Aż mnie korci, żeby się odwrócić.
The witch had unleashed her familiar, the hellhound.
The monster.
Do you want this story to have a happy ending or not?
Nie ruszam się.
God damn it, not again! Fine! Because the princess wouldn't stop fidgeting, she was set upon by the evil witch's minion and dragged off into the darkness, never to be seen again. The end.
Piękna historia. To mogę zobaczyć twoją twarz? Nigdy jej nie widziałem.
My fault.
Nie tym razem.
It was always my fault. All I had to do was stay still, day after day, for hours on end, until he would finally get it right.
Puma.
I've lost count of how many attempts there were, but each one made me feel like I was his greatest failure.
Puma. No dobrze. Nie wiem czemu, ale odruchowo wciskam shift, żeby trochę szybciej pobiec. Okej, tu było nasze... Tu było aż naszego ojca. Chyba biuro. Boże, jesteśmy mali. Ile możemy mieć lat? Z 5? Może mniej? Jakoś tu zadymione? Masakra. Skoro jesteśmy tacy mali, to jak otwieramy te drzwi? Powinniśmy mieć taki otworek jak dla psa, nie? Drzwiczki.
Hey there. Oh, come on, don't be afraid.
Mama!
It won't bite. Here, try for yourself.
Mama, gdzie jesteś? Mama! Mama, gdzie jesteś? No, ile mam cię wołać? Zamknięte. Dobra, zagrajmy na pianinku. Piękne. Już umiem grać.
No, that's not quite right.
Ha! Odwrotnie spojrzałem, przepraszam.
Huh, still not quite there.
Kurwa, ja serio mam to zagrać?
Whoever's pounding on that piano, quit it! Did I not make myself clear?
Przepraszam, tato.
You know what? I have an idea. Go get your crayons.
Dobra, idę po kredki, bo tata przyjdzie i mnie zbije. Schowam się. A, to są kredki. Okej. A gdzie mam pomazać? Pięknie. Teraz wszystko... O, faktycznie. Dobra, czyli mamy kwadrat, kółeczko, serduszko. Kwadrat, kółeczko, serduszko. O, to jest główna melodia. Kwadrat, kółeczko, trójkącik, gwiazdeczka, trójkącik, kółeczko.
That's actually not bad.
O, tatusiowi się podoba.
Look at you, young lady. It looks like talent runs in the family.
Nie, to nie jest tata chyba. Może jakiś dziadek. Dobra, już koniec grania na dzisiaj. Czy mogę jeszcze pomalować z tatusiem? Szczerze, nie powinni puszczać takiej samej po takim domu. Gdzie ty, piesku, pobiegłeś? W ścianę? Przecież to nie ma przejścia. Jezu, no ja wiem, że ta gra się opiera na tych jump scenach, scarach. Ale no nie jest człowiek na to przygotowany, jak się wczuwa w tą grę. No i tak nie zajrzę do środka, więc po co ja to otwieram? Nic nie widzę, są drzwi. Okej. Jakaś statuetka. Ej, ja tu chyba już byłem, czy nie? Sterta papierów. Byłem tu, mijałem to. Kurwa, musiałem koło za... A nie, nie byłem. Znowu lalka się pierdolnie pewnie w głowę, jak to miało miejsce w podstawce. Co to jest? Mój pokój? Nie. Dziwne. Misiu. Nie! <laughs> Co jest? Mieszkamy przy torach?
I can't do this without
Ej, ta gra jest schizowa. Bez kitu mam dreszcze. Pali się! I tu się pali! Kurwa. Wow! Wow, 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 wow. No przecież byśmy zginęli, gdyby tak było naprawdę. To już jest jakaś nasza... Konik mnie uratuje. To jest jakaś nasza fantazja chyba, że się pali. Koniku! Jest ciufcia. O jest, dziecięca wyobraźnia, co?
Ow! Oh, hey, Princess. I didn't know you were out here. No, it's all right. Daddy just tripped. You know, clumsy old peg leg. Oh, there, there.
Tak, tatusiu.
You don't need to worry. Daddy's just tired. So very tired.
To idź spać, tatusiu. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesus, nic nie widzę. Daliby chociaż dziecku latarkę. Panda. A tu pusto. W tym roku pojadę tu. Albo i nie. Schodzimy chyba znowu do piwnicy, ale te zejście jest jakieś dziwne, inne niż te, do którego wchodziłem wcześniej. A przecież mamy tylko jedną piwnicę. Chyba że jakimś cudem to jest drugi dom, inny dom. Tu pusto, tu jest jakieś popiersie kobitki. Ej! Zataczam koło. No już się przekręcałem. Część rysunku zdobyliśmy chyba. To co, teraz mogę wreszcie iść do piwnicy? Nie no, tu jest przesadnie ciemno, martwię się, żeby jakoś to wyglądało na filmie. Żeby nie było pikseli. Specjalnie nastawiłem troszeczkę wyższy bitrate.
Jakieś dźwięki. No i co? I wróciłem znowu? Nie, coś innego. Globus zaczął świecić, bo ma dziury w sobie. A tam się coś... Moje misie tu są. A tam coś się świeci. Pali. Mama znowu. Dawaj, przewrócimy mała. Ta. Cholera. Nie mogę nic z tym zrobić. O. Jest. Mamy drugą część obrazka i piłeczkę. Co się stało znowu? Nie, no lepiej zapalone, nie? Więcej widać. W ogień nie będziemy wchodzić. Schodzimy ponownie na dół, żeby być w tym samym miejscu. A, zabrakło nam jeszcze trzeciego kawałeczka. Teraz to widzę. W globus wbity sztylet, a tu się pali. No nie wiem, czy powinienem, ale nie mam chyba wyjścia. I poszperam tu w poszukiwaniu karteczki, rysunku, kawałka rysunku. Nic tu nie znalazłem, więc lecimy z powrotem. Troszkę monotonne. No zobaczymy, czy całość DLC będzie tak wyglądała, czy... Nie, jest to samo, a to oznacza, że czegoś tu nie znalazłem chyba. A powinienem. Muszę wszystko dokładnie zbadać. Nie no, tu nic nie ma. Jest zejście na dół, krzesło. Nie chcę schodzić na dół. Pójdę blisko ściany, żeby mieć lepszy widok, ale nie. W ogień też nie bardzo można wejść. O, a tam, czy tam nie ma czegoś? Aha, jest szafka, która nie chce się otworzyć. Aha. Bo my ją wywalamy. Mama jakaś taka czarna. O. Nie ma tu kawałka. O, jest z tyłu. Mamy to, mamy cały obrazek. I co teraz?
Jesteśmy w spiżarni? W piwnicy? Nie, to muszą być urojenia, to nie mogą być wspomnienia. Jest jakiś cień, wygląda jak cień dłoni. Ale nie możemy tu przejść. A, ale mogę otworzyć, nie zauważyłem. Jakaś figurka. Kurwa, czy ciemniej się nie da? A może ja mam po prostu za... Wiecie co, momencik. A, grafika, jasność. Nie! Nie chcę uruchamiać ponownie gry. O Jezu, teraz może być za jasno w sumie. Mogłem przesadzić. Chociaż przynajmniej będzie lepiej widać. Dobra, co z tym obrazkiem? Przecież tu nic nie ma. Co nie? Mamy jakieś tutaj rzeczy w szafie. Ciuchy. Co z tym cieniem? Co go rzuca? Dźwięk jakby się paliło za ścianą. Nie, to by było niezłe, jakby nagle się poruszyło. Ale tak nie jest. Dobra, nic. Wrócę chyba na górę, bo tutaj ewidentnie nic się nie dzieje. Chociaż nie jestem pewien, czy to dobre. Czy to dobrze, że tak poszedłem. A co się stanie, jak pójdę w drugą stronę, jak pójdę na górę? Znowu będzie to samo? Pewnie tak. Mamy drzwi, zamknięte drzwi.
Okej, wreszcie, Boże, bym błądził, gdybym tam ciągle był. Jesteśmy na górze. Inny korytarz. I chyba w jakimś... No jesteśmy w jakimś kolorowym pokoju. Aha! Klucz potrzebujemy. Którego nie mamy. Jakaś mucha tu lata, coś kapie. <gasps> Biedny jeleń. Będzie tu klucz? No, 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 no. Mamy. Otwórzmy naszą szkatułkę. Czy pudełeczko. Wilk zeżarł jelenia. Ale wilk też oberwał. Jezu, jaka schiza. Jak na kwasie. Ponownie w gabinecie ojca. Ha. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek. Jest już naprawdę późno, wpół do dwunastej. Z rana muszę wstać do pracy, także nie mam pojęcia, o której ten film się ukaże na moim kanale. Prawdopodobnie koło 2 w nocy. Mam nadzieję, że obejrzycie go. I oczywiście zachęcam do oglądania tej serii. Nie wiem, jak długi jest dodatek. Jedni mówią, że godzinka, drudzy mówią, że ponad godzinę. Trudno stwierdzić. Jednak zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z tą serią, jeśli was ona interesuje. A jeśli macie podobny gust do mojego, to myślę, że wam przypadnie właśnie do gustu. Trzymajcie się, na razie, hej hej.